This is it! Get 'em!
Witam was wszystkich serdecznie z tej strony Bolver100 i zaczynam nasz kolejny odcinek. Zagrajmy w The Longest Journey, najdłuższa podróż. Zaczynamy to mówienie z... Cholera, no nie wiem, jak mu tutaj ciało. Z Miki, o jest tutaj, później porozmawiamy z Miki. Miki. Szczerze, śniły ci się ostatnio noc.
Słyszałam, że śniły ci się ostatniej nocy koszmary.
Ona ci to powiedziała? Nie umie trzymać języka za zębami. Tak samo jak ty, co?
Twoje wrzaski obudziłyby umarłego. I co z tego, że miałaś koszmary? Jesteś tylko człowiekiem, nawet jeżeli sama chcesz uważać inaczej.
Przepraszam, nie chciałam wywoływać kłótni. Po prostu ja też miałam koszmary.
Jak chcesz z niej cokolwiek wyciągnąć, to życzę powodzenia. Ona jest taka zorganizowana, wiesz? Nie ma szczeliny w jej pancerzu. Żelazna dama. Gówno.
<laughs>
Możesz się zamknąć, Fiona? Czy chociaż raz mogłabyś się zamknąć? Tak, śniły mi się koszmary, ale to nie twoja sprawa. Nie wtrącaj się.
Nie chciałam się wtrącać.
Świetnie. Po prostu nie lubię rozmawiać o moich snach, dobra?
Co było z rurami?
Co było z rurami?
Wow.
Są po prostu stare, tak jak cała Wenecja. Są naprawdę stare. Co roku ze dwa razy muszę przez pół dnia marznąć w kanale i naprawiać rury. Nie, żebym tego nie lubiła. Szczególnie kiedy moja tak zwana partnerka zwinie się na kanapie i przez cały dzień ogląda mydlane opery.
Później porozmawiamy, Miki.
Ha?
Obejrzysz z nami film, April?
Wiesz co? To świetny pomysł.
What the fuck? Rozdział drugi. Po drugiej stronie lustra to miało być.
Muszę znaleźć Corteza i wyjaśnić, o co tu do cholery chodzi. Szalony czy nie, i tak jest jedyną osobą, z którą mogę o tym porozmawiać.
Okej. Okno. O. Łańcuch.
Nie wiem, do czego służy ten łańcuch, ale jest połączony z jakimś mechanizmem na dnie kanału.
Sznur.
Sznur do bielizny. Gumowa kaczuszka, beznadziejnie przywalona przez starą, zardzewiałą kratownicę. Stara, zardzewiała kratownica leżąca na gumowej kaczuszce. Mewa. Biedactwo, wygląda na wygłodzoną.
O, wiem, co zrobię. Nie, nie lubisz mewa? A to? Nie. Nie. Aha.
Sznur do bielizny. Gumowa kaczuszka, stara zardzewiała kratownica leżąca na gumowej kaczuszce.
Aha.
Nie wiem, co wypluwają z siebie te rury, ale jednego jestem pewna. To nie jest woda.
<laughs>
Lubię moje ubranie. Jest niedrogie, ale fajne.
Okej, okno.
Nadal nie wiem, co płynie w kanałach Małej Wenecji, ale jestem pewna, że to nie może być woda. Kolczaste. Mewa. Biedactwo, wygląda na wygłodzoną.
No, spoko, spoko, spoko.
Co to za brzęk? Nadal nie wiem, co płynie w kanałach Małej Wenecji, ale jestem pewna, że to nie może być woda.
Sznur do bielizny. I jest! To łączymy z tym. I mamy na klucz. Pamiętacie ten klucz? To nie łączymy już chyba z niczym, z tym tutaj. A to? Da się jeszcze połączyć z czymś? Nie. To? Też chyba nie można z niczym połączyć. Tak, nie da się z niczym połączyć. Okno. Zobaczmy.
Nie wiem, do czego służy ten łańcuch, ale jest połączony z jakimś mechanizmem na dnie kanału.
Okej, spoczko, spoczko. Żelka, kratka.
Kratownica jest niemal całkowicie zanurzona w tej... Użyję tego terminu trochę na wyrost. Cieczy.
Okej, spoczko, kolce też spoczko. Okej, czy już możemy stąd wyjść? Książki, biurko, wentylator.
Ten wentylator ma zapewniać miły chłód w lecie. I jasne, jak go włączyć, jest przynajmniej o ćwierć stopnia chłodniej.
Okej.
O nie, nie zapukam.
Zobaczymy, czy jest Charlie.
Nikogo nie ma w domu.
Fiona. <clears throat> Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę, April, powiedz, że ostatnia noc była tylko snem.
To był sen. To nie był sen.
To nie był sen.
Wiem, że to nie był sen. A ponieważ ty i Miki, ponieważ obie widziałyście to, co ja, nie mogły to być halucynacje.
Ostatnio zdarzały się dziwne rzeczy.
Zauważyłam, to nie pierwszy raz.
Co jeszcze dziwnego wydarzyło się ostatnio?
Co jeszcze dziwnego wydarzyło się ostatnio?
Drobiazgi. Takie jak ruch zauważony kątem oka, zamierający, gdy obrócisz głowę. I dźwięki, jakich nie słyszy się w mieście. Odgłosy zwierząt, dzikich zwierząt. A raz, to było bardzo wcześnie rano, pamiętam, kilka dni temu. Spojrzałam w głąb kanału i zobaczyłam coś, co wyglądało jak podwodne miasto. Ale gdy tak patrzyłam, rozpłynęło się w zmarszczkach wody.
To straszne.
Co ty nie powiesz, kochanie? Ja boję się nawet karaluchów na miłość boską. Jestem u kresu wytrzymałości.
Widziałaś dzisiaj Corteza?
Nie, kochanie, chyba nie ma go w pobliżu.
Nie wiesz, gdzie może być Cortez?
Niestety, przykro mi, może być wszędzie. <laughs> Cóż, wiem, że lubi oglądać stare filmy w jakimś kinie, ale nie mam pojęcia, gdzie to jest.
Kto może wiedzieć?
Może Zak, samozwańczy ekspert filmowy. Powinnaś z nim porozmawiać, kochanie.
Wspaniale, Zak. Mój najukochańszy przyjaciel na całym wielkim świecie. Mogłabyś powiedzieć Cortezowi, że go szukam?
Oczywiście, kochanie, jeśli tylko go spotkam.
Dzięki.
Muszę...
Muszę lecieć.
Uważaj na siebie, kochanie.
Teraz spoko, spoko. O ja pierdzielę. Czyli znalazła się wyjątkowa sytuacja. Trzeba zapukać do przychuj.
Nie przypuszczałam, że będę coś takiego robić w tym tysiącleciu.
<laughs> No proszę, proszę, księżniczka w końcu zapukała.
W końcu zrozumiałem, że tracę okazję. Nie rób sobie fałszywej nadziei. Podaj mi jeden dobry powód, abym cię stąd.
W końcu zrozumiałam, że tracę okazję.
W samą porę. To co, gotowa na wypad?
Zrób coś dla mnie, dobra?
<laughs> A co będę z tego miał?
Co będziesz miał? Już ci mówię. Co powiesz o randce?
No, dobra. Dziś wieczorem.
Jasne, dziś wieczorem. Spotykamy się przy tym pawilonie, tak to się nazywa?
I zamierzasz się zjawić?
Co?
Chodzi mi o to, że zużyję moje przepustki VIP i pastylki, maleńka. Chcę wiedzieć, czy będzie warto. Wchodzisz w to?
Zobaczymy, Zak.
Tylko nie rób mi numerów i nie znikaj, maleńka. Jak się nie pokażesz, a ja będę czekał całą noc, to wyjdę na dupka. I nie będę z tego powodu szczęśliwy.
Będę grzeczną dziewczynką i przyjdę.
Mądra decyzja. No to co chcesz wiedzieć?
Wiesz, gdzie mógłbym Gdzie mogę znaleźć kino, które wyświetla stare filmy?
Gdzie mogę znaleźć kino, które wyświetla stare filmy?
Jest ich kilka, ale tylko w jednym używają projektorów. Podejrzewam, że właśnie o to ci chodzi, nie?
Dlaczego?
Bo tam się kręci Cortez i myślę, że chcesz się z nim spotkać.
Nie, szukam tylko inspiracji.
Mała, nie jestem idiotą, widziałem was razem. <laughs> Co, jesteś jego dupą? Podniecają cię stare zdziwaczałe pryki? Co ci się w nim tak podoba? Jego akcent? Kompletny brak stylu?
Nie jest tak, jak myślisz.
Nieważne, gówno mnie to obchodzi. Dzisiaj w nocy będziesz ze mną, a jutro rano ten stary pierdoła nie wyda ci się już tak pociągający.
Więc gdzie jest Cortez?
Jak nie polazł czytać czy robić równie coś głupiego, to pewnie siedzi w Mercury Theatre, pokazują tam takie stare filmy z prawdziwej celuloidowej taśmy, jak w pieprzonym średniowieczu.
Gdzie jest to kino?
Nie pamiętam na jakiej ulicy, wieki już tam nie byłem, ale znajdziesz to kino, jeśli z Metro Circle pójdziesz w stronę East Gateway. To niedaleko budynku Radio Power, w tamtej okolicy jest pełno sklepów dla dorosłych. Właściwie przy okazji mogłabyś załatwić dla nas jakiś film na wieczór. Coś zajebiście świńskiego.
Raczej wątpię.
Dobra, nieważne. Tylko żartowałem. Mała, <laughs> jesteś straszliwie drażliwa. Trzeba mieć pieprzone poczucie humoru, no nie?
Zapamiętam to. Dzięki za podpowiedź i za informację.
Tylko bądź o 10:00 pod pawilonem, dobra? Nie lubię czekać na takie maleństwa jak ty. Mam lepsze rzeczy do roboty. Lepiej, żebyś mnie nie wystawiła.
Oczywiście, że go wystawię. To będzie pierwsza rzecz, jaką będziemy musieli zrobić. Wystawić go. Na dół. Nie patrzyłem się na godzinę, o której zaczynałem, więc leksa nie mam bladego pojęcia, o której mam skończyć. No idź, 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 idź. No, patrzcie.
Znam tę kaczkę. Bon voyage, kaczuszko.
Kwa, kwa. Zegar. Do parku. Do metra. Najpierw polecimy do kawiarni. Nie od razu tam polecimy do Corteza, bo najpierw to zobaczę, co jest też oprócz tego.
Zardzewiałe. Nikt nie wie.
Charlie, cieszę się, że tu jesteś. Muszę z kimś porozmawiać.
Tak? Ja też. O co chodzi?
Mój pierwszy. A.
Zdarzają mi się dziwne rzeczy.
Czy nie było tak zawsze?
Nie takie. Byłam przekonana, że to halucynacje, efekty wywołane moimi snami, ale dzisiaj i wczoraj wieczorem...
To niewiarygodne. Ja też wczoraj coś widziałem.
Co się stało?
Nie słyszałaś, co tu się stało wczoraj wieczorem?
Nie, opowiadaj.
Około 11 stałem za barem i nie widziałem, jak to się zaczęło, ale muzyka nagle się zmieniła i wszyscy ucichli. Podszedłem do końca baru. Coś. To nie był człowiek. Zdecydowanie nie był podobny do żadnego człowieka, jakiego widziałem. Pojawiło się wprost z powietrza koło szafy grającej. Grało na jakimś instrumencie. Wyglądało na to, że początkowo nie zauważyło nikogo. Wszyscy stali w głuchej ciszy i patrzyli na to coś. Wtedy to coś uniosło wzrok, a potem po prostu zniknęło. Wszyscy gapili się na szafę grającą i na siebie nawzajem. I nagle wszystko wróciło do normy. Wyglądało na to, że wszyscy postanowili stłumić to w sobie. To było straszne. Nie mogę zapomnieć obrazu tej istoty i jej wyrazu twarzy. To było prawdziwe na pewno. Równie prawdziwe jak ty i ja, ale inne. A teraz chcę usłyszeć twoją opowieść, April. Co się stało?
Ciężko w to uwierzyć, ale to prawda, przysięgam.
Pewnie, że ci uwierzę, malutka.
Wczoraj wieczorem poszłam do domu, a Miki i Fiona oglądały film, więc przyłączyłam się do nich. Oglądałyśmy dokument o lasach deszczowych i
Co się stało?
pokój zamienił się w dżunglę.
Mówisz poważnie?
Nie, nie zgrywam się, oczywiście, że mówię poważnie. Ja tam byłam, Fiona i Miki. Wszystkie widziałyśmy to samo, dżunglę, ale tylko przez ułamek sekundy. A potem wszystko zniknęło, tak po prostu. I to nie był hologram, to było bardziej realne. Miało zapach. Powietrze było duszne, wilgotne i nie było czuć sztuczności, jak na pokazach. To było prawdziwe. A co najgorsze, to wyglądało znajomo, jak coś ze snu. Poznałam to miejsce, przypomniałam sobie emocje, które tam odczuwałam.
Jakie emocje?
Jak mówiłam, ze snów i pewnych przeżyć z ostatnich dni. Dziwne sprawy, przerażające, ale na razie wolałabym o tym nie mówić.
Rozumiem, to trudne.
To zadziwiające, jak podobne są nasze historie. To mnie przeraża, bo czy zastanawiałeś się nad możliwością, że ktoś podsunął ci narkotyk, Charlie? Albo poddał jakiemuś holograficznemu eksperymentowi?
Wolisz takie wytłumaczenie od innych ewentualności?
Więc wariujemy, albo dzieje się coś, czego nie możemy zrozumieć. Uważasz, że to lepsze wyjaśnienie?
Nie wiem, April. Wiem tylko, że dla mnie to było prawdziwe, tak jak dla ciebie i innych ludzi.
Muszę znowu znaleźć Corteza.
Chyba weszło ci to w krew.
Mam nadzieję, że nie. Charlie? Mogę zadać ci kilka pytań, Charlie?
Czemu nie?
Mogę zapytać cię jeszcze o coś na twój temat?
Tak, jasne. Jeśli cię to interesuje.
To wszystko, co chciałam wiedzieć, Charlie.
Okej.
Dzięki, Charlie.
Okej. Nie. A, what the fuck? A, nie, zauważam, żeby to wyglądało jak Araby. Aha. A pewnie na samym końcu się dowiemy, że to wszystko, co tutaj jest, to wszystko to ściema. Okej, wyjście, idziemy. O, zaraz tak zakończę odcinek. Będę musiał, bo się przeciąga. To naprawdę przeciąga się. Do metra idziemy, bo tu nie ma nawet sensu stać. Do parku nie ma co iść. Tam dalej też nie ma co iść nawet. Metro. Klucz.
Kiedy byłam mała, próbowałam parę razy łowić ryby w jeziorku koło domu, ale nigdy nic nie złapałam. Mam nadzieję, że teraz będę miała więcej szczęścia.
No.
Oczywiście to nie zadziała. Zacisk jest zamknięty.
O, tylko to jest właśnie w takim wypadku.
Oczywiście to nie zadziała. Zacisk jest zamknięty.
Aha. Czyli coś jeszcze musimy zrobić, zanim będziemy mogli coś działać.
Nie jestem specjalnie głodna. Lepki, nadgryziony kawałek cukierka.
Okej. Zobaczmy. Nie. Mhm. Czyli coś jeszcze potrzebuję. Pewnie guma do życia, albo coś ten desant. Żeby chycić tamto. Dobra, ja tutaj zakończę odcinek, więc komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach lub filmach, jakie pojawią się na moim kanale. Hejka!